Hej, witaj! Black Friday, Black Week, wszędzie tylko o tym się teraz mówi. Zakupowe szaleństwo, wszędzie są obniżki, wyprzedaże i u nas też, w Oriflame również, więc chcę Cię bardzo gorąco zaprosić już w najbliższą niedzielę o godzinie szesnastej na transmisję, którą będę prowadzić, gdzie chcę bardzo Wam pokazać największe perełki właśnie świątecznego katalogu numer szesnaście, w którym jest właśnie Black Friday i tutaj wyprzedaże są nawet do siedemdziesięciu pięciu procent taniej, więc pokażę Wam takie najlepsze i najtańsze produkty, takie perełki, że tak powiem, z których będziecie mogli potem zrobić cudowne prezenty świąteczne dla najbliższych. Dostaniecie linka od osoby, która Was tutaj zaprosiła. Kliknijcie sobie w niego parę minutek przed szesnastą. Zróbcie sobie pyszną kawusię popołudniową lub herbatę, bo to będzie godzina szesnasta. I zabieram Was w cudowny świat babskich wyprzedaży. Będziecie od razu mogły sobie wrzucać produkty do koszyka. Pokażę Wam nową formę zakupową. Myślę, że większość z Was jeszcze nie widziała czegoś takiego. Będzie bardzo przyjemnie, bardzo energetycznie, bardzo tanio, bo to będzie oszczędność przede wszystkim i czasu, i pieniędzy. Więc widzimy się w niedzielę, tak jak powiedziałam, dwudziestego ósmego listopada o godzinie szesnastej na transmisji z wyprzedaży z perełek cenowych, zakupowych właśnie w Oriflame. Do zobaczenia!